Hej, zadam ci ważne pytanie. Jesteś wykształcony, dobrze wyglądający, dobrze prosperujący w życiu. I jak to jest? Wytłumacz mi, bo teraz ci ludzie, którzy, ci faceci, którzy, którym jest ciężko w życiu, którzy nie mają tak dobrej, komfortowej sytuacji finansowej, nie wyglądają tak dobrze jak ty, nie rozwijają się tak płynnie jak ty, to naprawdę możesz im wyrządzić dużą krzywdę. Wytłumacz mi, jak to jest, że taki facet jak ty zastanawia się, co ma pode- powiedzieć do kobiety, jak ma podejść do kobiety. A jeżeli czasem już to zrobi, to kobieta, która jest u twojego boku, można powiedzieć, że to jest jeden wielki skandal i jeden wielki dramat. Dlaczego? Odpowiedz mi jeszcze raz, dlaczego? Popatrzcie wśród swoich znajomych, wśród osób, które znaliście, ilu jest facetów, którzy, bym powiedział, top dziesięć, czyli wygląd na dziesięć, rodzina na dziesięć, radzący sobie w życiu na dziesięć, wszystko perfekt. A kobiety, które są u ich boku, albo kobiety, o które się starają, albo kobiety, o których myślą, żeby podejść, w ogóle myślą i się zastanawiają, do których podejść, to czasami modlitwa nie pomoże. Dlaczego? Hej.